Szkoła już ma swoje lata, wizualnie już odstaje od dzisiejszych standardów i musimy ją rozbudowywać.
Dzisiaj mieliśmy cudowną uroczystość, murowanie kamienia węgielnego pod budowę nowego budynku Szkoły Podstawowej nr 54 w Krakowie oraz pomieszczeń dla przedszkola.
Jestem dumny z faktu, że dzisiaj mogliśmy murować akt erekcyjny, choć szczerze mówiąc bardziej jestem dumny z faktu, że udało się zabezpieczyć środki na tę inwestycję i że ona już ruszyła, bo możemy zobaczyć tutaj wykopane już fundamenty.
Budujemy zupełnie nowoczesną, odpowiadającą na potrzeby XXI wieku szkołę z pięknymi, przestronnymi salami lekcyjnymi, pracowniami, biblioteką oraz sześciooddziałowym przedszkolem z piękną salą gimnastyczną, z jadalnią, kuchnią, stołówką i nowoczesną świetlicą. Budowa jest dwuetapowa. W pierwszej części powstaje budynek dla uczniów klas 4-8 w miejscu byłego boiska szkolnego i ta część zostanie wybudowana według planów do czerwca 2026 roku, ale patrząc jakby na postępy budowy, mamy nadzieję, że budynek zostanie oddany nawet może w przyszłym roku. A jeżeli chodzi o drugi etap budowy, planowane zakończenie jest na trzeci kwartał 2027 roku.
To jest ta część Krakowa, która rzeczywiście się bardzo rozwija, stąd nieopodal mamy rozbudowę szkoły przy ulicy Ćwikłowej, teraz tutaj. Myślę, że to nie jest koniec, bo czekają nas dalsze rozbudowy w tym rejonie, bo mieszkańców przybywa. Na szczęście także dzieci, z czego się bardzo cieszymy, więc powstanie takich obiektów jest ze wszech miar potrzebne.